Pogoń Szczecin znalazła się w ogromnych tarapatach i aktualnie nie ma zbyt wielu perspektyw na szybką naprawę tej sytuacji. Piłkarze mają już za sobą strajk, bo pracodawca ma problemy z płynnością finansową, co tym samym odbija się na wypłatach. Pogoń jest wystawiona na sprzedaż, a nowy właściciel, który miał się okazać zbawicielem, mimo zwiedzenia Szczecina, bycia na trybunach czy już nawet imprezy integracyjnej z piłkarzami, wycofał się z inwestycji. Głównym powodem miał być brak transparentności klubu. Portowcy podali w komunikacie, że są zadłużeni na ponad dwadzieścia sześć milionów złotych. Pan Haditagi twierdzi, że realnie kwota jest dwa razy większa i ma wynosić ponad pięćdziesiąt trzy miliony złotych. To zdecydowanie wygląda na bardziej poważną sytuację. A plany były przecież naprawdę ambitne. Kanadyjski milioner ma majątek wyceniany na czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów, więc możliwości były całkiem spore. Pieniędzy dorobił się między innymi na nieruchomościach. Nie cedził słów, mówiąc o Pogoni jako przyszłej drużynie regularnie grającej w europejskich pucharach i mierzącej się sezon w sezon o mistrzostwo. Lampka mogła zapalić się przy niektórych wypowiedziach, no na przykład cytuję: Mówią, że nie wybierasz swojego przeznaczenia, twoje przeznaczenie wybiera ciebie. Dokładnie tak czuję się w Pogoni Szczecin. Każdy jednak brał to jako część gry i budowanego P R-u. Szczególnie, że Pogoń nie przysiadała do negocjacji bez wcześniejszej weryfikacji wiarygodności potencjalnego kupca. Pomijając te populizmy, to bajkopisarstwo, kibice mieli naprawdę wiele powodów, by wierzyć w słowa Kanadyjczyka odnośnie zostania wielką drużyną jak na polskie warunki, bo przecież wiele do tego nie brakowało im już wcześniej. Pogoń w ostatnich latach była ścisłą czołówką naszej ligi. Dodatkowy zastrzyk pieniędzy w miejscu, gdzie niczego nie brakuje, od infrastruktury przez kibiców, miał naprawdę potencjał na wielkie rzeczy. Klub od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa razy zajął trzecie miejsce w tabeli i dwa razy czwarte. Każdy, kto śledzi polską ekstraklasę, doskonale powinien zdawać sobie sprawę z tego, że taka regularność w naszej lidze na przestrzeni tylu lat, wykluczając Lecha oraz Legię, to coś, do czego się nie przyzwyczailiśmy. Odstawiając na bok wyniki sportowe, cała otoczka wokół klubu rozwijała się wręcz wzorowo. Mają bardzo dobre obiekty młodzieżowe, na których zamierzali opierać swoją przyszłość. Świetny nowy stadion, idealnie pod ich warunki, który jeszcze niedawno regularnie udawało im się zapełniać, czy jedną z największych kibicowskich baz w naszym kraju. Do niedawna wszystko wyglądało na papierze tak, jakby było na swoim miejscu, a sama Pogoń wyglądała na jeden z najlepiej zarządzanych klubów w Polsce. Duma Pomorza brutalnie przekonała się o tym, że wizerunek niekiedy potrafi zmienić się nawet w kilka tygodni. Szereg błędów na zapleczu doprowadził do katastrofy. Do miejsca, w którym to wszystko, co powiedziałem wcześniej, nie ma najmniejszego znaczenia, bo klub ze Szczecina musi walczyć o przetrwanie. Zachowanie piłkarzy pokazuje, że problem jest co najmniej poważny. Nie wyjście na trening, o którym mówiłem we wstępie, przede wszystkim było zorganizowane spontanicznie, tuż po spotkaniu z przedstawicielami klubu. Tam piłkarze mieli dowiedzieć się, że tak naprawdę realnie to nie ma żadnego pomysłu na naprawę tej sytuacji. Oczywiście klub obiecał, że wszystko wróci do normy, ale bez żadnych Konkretów. Właśnie to ten brak planu jest najbardziej niepokojący dla kibiców i piłkarzy portowców. Najgorsze może być dopiero przed nimi, bo jeśli niektórzy z graczy nie dostaną wypłaty w najbliższych tygodniach, będą mogli zerwać umowę z winy klubu. Wcześniejszą nadzieją była zmiana szefa. Każdy chciał ten trudny moment przeczekać, bo wiedzieli, że nowy właściciel spłaci wobec nich dług. W momencie upadku negocjacji piłkarze tak jakby chcieli dać jasny sygnał. Nie dzieje się najlepiej, a my nie będziemy tu grać za darmo. Klub do strajku póki co się nie odniósł, a prezes zapowiedział konferencję odnośnie finansów na dwudziestego pierwszego stycznia. Dlaczego dopiero wtedy, zapytacie? Aktualnie przebywa on na wakacjach. Pan Mroczek jest bardzo zasłużoną postacią w klubie, bo odegrał kluczową rolę w odbudowie Pogoni. Tym bardziej więc dziwi fakt, że gdy jest tak potrzebny, to przebywa akurat w Tajlandii. Z zawodników o sytuacji wypowiedział się jedynie kapitan Kamil Grosicki, który krótko powiedział: Bardzo mi przykro, że do takiej sytuacji musiało dojść, ale wierzę, że taka sytuacja nam pomoże. Piłkarzom i całemu klubowi, bo Pogoń jest najważniejsza. W tej chwili na to jednak się nie zapowiada. Coraz bardziej niecierpliwić mają się piłkarze przede wszystkim zagraniczni i ciężko też im się dziwić. W tym momencie piłkarze Pogoni znajdują się na obozie przygotowawczym w Turcji i powrócili do treningów. No ale tylko możecie sobie wyobrazić, jakie musi tam panować zaangażowanie i ogólne nastawienie. Swoją drogą, sam wylot w takie miejsce w cieniu tak wielkich problemów też nie wydaje się najmądrzejszą opcją na świecie. Całe problemy finansowe to kolejna historia z tych, gdzie właściciel chce iść za ciosem w myśl, że inwestując więcej pieniędzy, w końcu musi mu się to zwrócić. Nie pomagał fakt, że napinka na sukces w Szczecinie jest większa niż gdziekolwiek indziej, bo tak jak wspominałem wcześniej, portowcy w swojej gablocie nie mają jeszcze żadnego pucharu. Pogoń była tak pewna swojego zwycięstwa, że w swój budżet wliczyła pieniądze za wygranie Pucharu Polski jeszcze przed tym, zanim wywalczyła go na boisku. I tak kac po tej porażce uderzył dwukrotnie. Nie dość, że sportowo, to jeszcze finansowo. W Pogoni za marzeniami stracili w pewnym momencie racjonalizm i, co często w piłce się zdarza, zwyczajnie przeinwestowali. Cała ta sytuacja to kolejny cios przede wszystkim w sympatyków Pogoni. Już abstrahując od tego nawet, jakie imperialne plany miał Kanadyjczyk. Zdając sobie sprawę, jakim majątkiem obracał, no kibice mogli być spokojni przynajmniej o przetrwanie. Negocjacje były na całkiem zaawansowanym poziomie, bo jak podaje Weszło, w Szczecinie zdążyli nawet zorganizować już imprezę integracyjną na cześć nowego szefa. Cała ta sytuacja zakończona fiaskiem bardzo mocno zdołowała klub w środku, bo szansa na to, że w najbliższej perspektywie wiele się zmieni, jest niewielka. Jarosław Mroczek, aktualny prezes klubu, chce zostawić swoją Pogoń w jak najlepszych rękach. Nie chce, by nowy właściciel wykorzystał ją jak zabawkę i porzucił po kilku latach w jeszcze większych problemach. Stara się dokładnie sprawdzać każdego inwestora i zależy mu na jak największej transparentności. Taką początkowo przejawiał Haditagi, który mimo swoich poważnych wypowiedzi, które raczej brzmiały jak żart, wydawał się być człowiekiem, który zostanie pierwszym tak dużym inwestorem z zagranicy, po którego przyjściu klub nie upadnie na dno, a może przeżywać nawet swój pierwszy poważny rozkwit. Nawet forma, w jakiej miał przejąć klub, wyglądała dosyć rozsądnie. Początkowo miał on zdecydować się na jedynie od dwudziestu do trzydziestu procent akcji klubu. Przy wszystkim obiecywał, że gdy rozpocznie się kolejna runda, jego kupiony klub wróci do walki o europejskie puchary, bo miał przy tym zainwestować sporo pieniędzy w transfery. Pytanie teraz, na ile była to bajerka w stylu Siwego, a na ile faktycznie problemy Pogoni go przerosły, a trupy znalezione w szafie okazały się zbyt przytłaczające. Głównym powodem rezygnacji z inwestycji według Haditaghiego był brak transparentności klubu, którego długi w rzeczywistości miały być dwa razy większe od liczb, jakie podawała Pogoń. Sam klub jednak zaprzecza takim doniesieniom, a dodatkowo natychmiastowo wydał oświadczenie, w którym oficjalnie zerwał wszelkie negocjacje z Kanadyjczykiem. Między innymi stało się tak przez fakt niedotrzymania przez niego poufności oraz tego, że pan główny zainteresowany według Pogoni również nie był do końca transparentny. W mediach zaczęły się takie przepychanki między dwoma stronami konfliktu pod tytułem Kto kłamie bardziej. Jedni zwalali upadek negocjacji na drugich, a jaka jest prawda? Tego chyba się już nie dowiemy nigdy. Mimo wcześniejszego statementu, że to absolutny koniec biznesu, wczoraj do klubu ponoć miała wpłynąć kolejna oferta od biznesmena. Ten nie odpuszcza i chyba faktycznie mocno zakochał się w tej Pogoni. Część kibiców Pogoni bezpośrednio o sytuację obwinia sam zarząd, który według nich koncertowo zepsuł jedną z największych szans na dokonanie wielkich rzeczy, nakreślając, że w ogóle fakt długów w ich sytuacji jest absurdalny. Trybuny stadionu były wypełniane po brzegi, klub bił rekordy sprzedanych koszulek, miał sponsorów, sprzedawał piłkarzy na łączną wartość dwudziestu milionów euro. I ciężko z kibicami portowców w tej sytuacji się nie zgodzić, szczególnie że Pogoń w poprzednim sezonie pod względem przychodów na tle całej ligi wypadała naprawdę bardzo dobrze, zajmując wysokie czwarte miejsce. Naprawdę ciężko było popsuć taką sytuację i doprowadzić ją do momentu, w którym znaleźli się dzisiaj. Aktualnie Pogoń zajmuje ósme miejsce w tabeli Ekstraklasy i może o mistrzostwo to nie powalczą, ale znając specyfikę ligi, europejskie puchary są wciąż jak najbardziej w ich zasięgu. Problem jednak w tym, że dopóki sytuacja finansowa się nie poprawi, to nikt poza jednostkami za tę koszulkę nie będzie chciał umierać i takie są zwyczajnie fakty. Szczególnie piłkarze zagraniczni, więc jeśli już bym miał typować, to prędzej obstawiałbym, że skończą niżej niż wyżej, ale wiadomo, że to Ekstraklasa, więc tu wszystko może się stać. Dodatkowo być może w trwającym oknie transferowym będą chcieli sprzedać kilku piłkarzy i wiadomo, że stanie się to najprawdopodobniej po zaniżonych cenach, więc no tak naprawdę ciężko tutaj cokolwiek wróżyć, bo no do końca nie wiemy, w jakiej sytuacji będą przed pierwszą kolejką. Smutno patrzy się na to, jak kolejny perspektywiczny i na pierwszy rzut oka mądrze zarządzany klub upada. Moim zdaniem w pewnym momencie naprawdę była to organizacja, której już niewiele brakowało do poziomu Lecha i Legii, zarówno sportowo, infrastrukturalnie, młodzieżowo czy kibicowsko. W Szczecinie mieli wszystko, by marzyć o Europie i umacniać pozycję na poziomie krajowym. To tylko pokazuje, jak ciężko w naszym kraju jest zbudować coś wielkiego, szczególnie kiedy nie masz wielkiej pomocy miasta. Aktualne kłopoty finansowe portowców, jeżeli nie zakończą się happy endem, będą ogromnym ciosem w całą ligę. Ekstraklasa potrzebuje stabilizacji.
Potrzebuje podobnych drużyn w czubie tabeli. Już na kolejnego faworyta, by zastąpić ich miejsce długofalowo, wyrasta Jagiellonia. Również ciekawy projekt tworzy się w Motorze Lublin. No ale tak jak mówię, to znowu za trzy sezony może zgasnąć tak jak zgasło w Pogoni. Jeżeli taki projekt jak Pogoń skończy się tragicznie, to jaka będzie to motywacja dla reszty, by równać w górę? Mówi się o tym, że aktualny sezon Pogoń jeszcze da radę dojechać na oparach, ale najwięcej lęku budzi ten kolejny. I kto wie, czy właśnie nie obserwujemy początku powrotu do marazmu. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Mówił do was Jerzyk, mówił do was Świat Futbolu. Serdecznie zapraszam was na dół na mojego Instagrama, tam będą pojawiać się różne rzeczy, zakulisowe, mniej zakulisowe, wszystko co związane z piłką nożną, również informacje o nadchodzących materiałach, także serdecznie zapraszam tam, żeby zajrzeć, żeby zajrzeć. Do następnego i siemano.